Witam wszystkich, pokażę Wam ciekawy program, który znalazłem. Służy on do edycji oprogramowania w skrzyni biegów. Ściślej tak mówiąc, to jest skrzynia biegów 8HP w bmw. Program będzie rozwijany, stopniowo mają być wprowadzane inne skrzynie biegów, z tego co wiem. No, stworzył go polski programista. A jako że wspieramy polskie firmy, no to pokażę Wam, jak taki program działa. Można go pobrać, tak jak mówiłem, z tej strony. Tutaj są screeny, tutaj jest opis, co obsługuje, jak działa. Tutaj też jest cena. I tak. Tutaj mamy taki przykładowy screen. Jaki samochód, jaka skrzynia biegów. No i tutaj już mamy najciekawszą rzecz, czyli edycja shift pointów. Pokażę Wam ogólnie, jak to się robi. Na razie mój program jeszcze jest nieaktywny. Tutaj mam jakiś plik odczytany. Jest to skrzynia 8HP Gen 1 bmw seria F. I pokażę Wam też na następnym filmiku, jak taką skrzynię odczytać. Czym i jak. O, że tak powiem, jak ją odczytać, jak ją zapisać, jak wyedytować mapę. No i można powiedzieć, że to jest takie polskie XHP. A jak wiadomo, polskie firmy trzeba wspierać. No i tak też zrobimy. Będziemy wspierać polskie firmy. No właśnie na przykładzie tego programu. Pokażę Wam, mam nadzieję, że uda mi się pokazać Wam, jak tutaj zmiana tych parametrów wpływa na pracę skrzyni biegów. Czyli po prostu ustalamy sobie obroty, przy jakich skrzynia ma zmienić bieg na wyższy. Tutaj mamy jakąś taką przykładową mapę. Tu są obroty i kiedy ma zmienić bieg. Jak będę miał pełną wersję programu, to pokażę Wam, jak to edytować. Także nam zostawcie jakąś łapkę, zalajkujcie, skomentujcie, czy jesteście zainteresowani. Też myślę, że będę mógł zrobić dla Was jakiś pliczek dla kilku osób za darmo. O, i zobaczycie, czy działa to. Także pozdrawiam wszystkich i do następnego. Czekajcie na kolejny filmik z tym programem. Mam już pacjenta, mam tą skrzynię odczytaną. Zaraz Wam pokażę. Tutaj mam pliczek. O.
30 F10 Gen 1, to jest taka stara. Brakuje w tej skrzyni na pewno tego, że jak jedziemy w trybie drive, to nie pokazuje, na którym biegu jest skrzynia. No to to jest w ogóle pierwsza rzecz, którą trzeba włączyć. I ten program ma opcję włączenia tego. Także takie XHP Made in Poland. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.